Upadłem i choć brak mi sił, podniosę się i pobiegnę. Watahą stanie z przodu wilk, już ślina z pyska cieknie, biegnę! I mocniej!
Siemanko, z tej strony Maciek z Gitara od Zera. Witam Cię w kolejnym odcinku na tym kanale, a dzisiaj pokażę Ci, jak zagrać piosenkę pod tytułem Wataha zespołu Męskie Granie Orkiestra. Jedziemy z tematem. Ale zanim jeszcze zaczniemy, jedna sprawa. Jeżeli uznasz ten filmik za przydatny, praktyczny i że faktycznie pomógł Ci w Twojej nauce, zostaw koniecznie łapkę w górę i subskrypcję. Natomiast jeżeli uznasz, że nie pomógł Ci i coś jest z nim nie halo, napisz w komentarzu co, żeby kolejne filmiki po prostu były dla Ciebie lepsze. A teraz wracamy do grania. Jak widzisz, ja mam dzisiaj gitarę elektryczną i gram przy włączonym wzmacniaczu z efektem gitarowym, natomiast w praktyce oczywiście nie musisz tego robić. Może być to oczywiście na zwykłej, najzwyklejszej w świecie gitarze klasycznej, akustycznej, natomiast oczywiście wiadomo, że na elektryku robi to największy show po prostu. Natomiast tak czy jak, obydwie te gitary poprzednio, o których mówiłem, też świetnie się sprawdzą i też będzie brzmiało dokładnie tak jak powinno i każdy rozpozna ten riff, więc to jest coś przecudownego. Jak to się gra? Otóż tak, przede wszystkim mamy dwie części. Pierwszą z nich jest ten główny motyw, to, a drugą jest ta część, która jest podczas zwrotki, czyli coś takiego. I najpierw zaczniemy od naszego głównego riffu, głównego motywu, a potem będziemy martwili się zwrotką. Jak zaczynamy? Na początku gramy pustą strunę A. To jest nasz wstęp. I robimy sobie 0, 3, 4 i piątka. Coś takiego. Oczywiście pod spodem będą Ci wyświetlały tabulatury, żebyś dokładnie nadążał za tym, co robimy. Natomiast jeżeli potrzebujesz odcinka o tym, jak te tabulatury rozumieć, jak je czytać, daj w komentarzu znać, wtedy być może taki odcinek wstawię. Czyli mamy 0, 3, 4, 5, potem znowu 5, 3 i 5. I znowu 3 i 5, tak dla odmiany. I teraz trójeczka, ale tym razem strunę niżej. I teraz gramy piątkę na tej strunie numer 4, czyli jesteśmy po prostu niżej i gramy bardzo podobnie. I znowu piąteczka, trójeczka, piąteczka. No i teraz możemy pójść na dwa sposoby. Albo zagrać sobie siódemkę na tej samej strunie, albo zagrać dwójkę na strunie niżej. Może być i tak, i tak, ponieważ jest to ten sam dźwięk, dlatego to pasuje równie dobrze. Pytanie, który wybrać? Oczywiście ten, który Tobie gra się wygodniej. Co jest bardzo istotne, to od razu warto na wstępie zaznaczyć, że w tym riffie dobrze jest grać po prostu kilkoma palcami. Jest szybki, naprawdę dynamiczny, w związku z czym granie jednym spowoduje, że będzie Ci bardzo trudno wyrobić się w dobrym tempie. Dlatego spójrz, jak ja gram. Widzisz? Tu gram małym, ale możesz też przejechać serdecznym. I znowu 5, 3. Czyli mamy tak. 0, 3, 4, 5, 5, 3, 5, 3, 5, 3. Potem znowu 5, 5, 3, 5, 7, 5, 3. O, coś takiego. I potem gramy znowu piąteczkę na stronie piątej. Dwa razy. Potem trójkę, piątkę. Teraz trójkę na strunie niżej. Czyli mamy w całości powolutku tak. O, w ten sposób. I teraz mamy piątkę na strunie piątej, trójkę na strunie piątej również. I albo gramy sobie piąteczkę na strunie szóstej, albo pustą strunę numer 5, bo to jest ten sam dźwięk znowu.
I teraz bardzo szybkie 3, 4. I znowu 0. To jest akurat takie bardzo dynamiczne. Jeżeli potrafisz robić już hammery, to warto sobie zrobić tutaj po trójce. Więc od początku powolutku ten riff i od nowa to samo. Teraz przed nami druga część naszego utworu, czyli to. I to jest trudne. Nie oszukujmy się, to jest trudne. Pokażę Ci na początku oryginalny sposób, a za chwilę potem taki trochę uproszczony, żeby grać to odrobinkę łatwiej. Na czym polega ta trudność? Otóż gramy tutaj coś takiego, co nazywa się power chordy. Power chords po prostu. Nie każdy z Was je zna na tym etapie. Jeżeli już je znasz, rewelacja. Jeżeli nie, minutka dosłownie wyjaśnienia. Teraz widzisz na ekranie schemat. Tak wygląda dokładnie power chord. Mamy główny dźwięk, w tym przypadku jest to C, dlatego że w tej piosence właśnie od tego C zaczynamy. Potem trzymamy miejsce numer 2 i miejsce numer 3. I to są wszystkie trzy dźwięki, które trzymamy. Coś takiego. Ale cała trudność polega na tym, że pozostałe dwie struny muszą być wytłumione. No i pytanie, jak to zrobić? Otóż, o, właśnie tak trzymamy tego power chorda. Zerknij. Palec. Zaczynamy od dźwięku C, próg numer 3. Drugi tutaj, właściwie trzeci tutaj, czwarty tutaj. I teraz właśnie to, o czym mówiłem. Warto dosunąć sobie Palec wskazujący tutaj wysoko, żeby tę strunę po prostu zwyczajnie wytłumić. A jeśli chodzi o te pozostałe, nie wiem, czy to będzie dobrze widać, ale nie, musi być dobrze widać. Widzisz, on nie jest dociśnięty sztywno, jak w akordzie barowym, tylko delikatnie tutaj normalnie wciskam ten próg trzeci, a tu lekko tylko leży palec, nawet nie dociskam, tylko leży na tych strunach. I dokładnie to o to chodzi. Otóż ja dociskam palcem numer 1 tylko próg numer 3. Nie trzymam go jak akordu barowego, tak typowo, tylko dociskam w jednym miejscu, a resztę kładę po prostu delikatnie, opieram o strunę. A tutaj sobie spokojnie dociskam. I żeby nie zaryzykować, powiedzmy, mocniejszego dociśnięcia, używam też do dociskania tych pozostałych dźwięków palca serdecznego i małego, dlatego że mam dzięki temu więcej przestrzeni. Nie muszę robić tego w ten sposób, a robię to tak. Dzięki temu mam tutaj więcej miejsca i mam większą kontrolę nad takim dociśnięciem z odpowiednią siłą. Oczywiście gdybyśmy grali power chorda gdzieś indziej, na przykład tutaj, na strunie wyżej, to znaczy wszystkie trzy struny pozostałe są wyciszone. Swoją drogą tak też gra się kawałek Nirvany, Smells Like Teen Spirit. Mniej więcej tak oczywiście. Natomiast wróćmy do naszej watachy, bo to jest teraz nasz klucz. I trzymamy ten power chord C i gramy szybkie uderzenie góra-dół. Potem przesuwamy o jeden w prawo i robimy dokładnie to samo. Teraz to jest z ciekawości, powiem Ci power chord cis, czyli C z takim hashtagiem można powiedzieć. A jak to zrobimy, przesuwamy znowu o jeden w prawo i gramy na D raz. Zaraz zobaczysz dlaczego. Ale jeszcze jedną rzecz muszę wtrącić koniecznie. Zauważ, że jak gram te power chordy, staram się nie grać szóstej struny. Gdybym ją grał, strasznie psuje to efekt, zobacz. Nie pasuje zupełnie. Dlatego to, co robię, to lekko dosuwam palec do struny szóstej. I dzięki temu jest bardzo dobrze. I wszystko pasuje. Czyli wracając, mamy dół, góra, dół, góra, jedno uderzenie. A po tym jednym uderzeniu robimy znowu próg numer 3, nasz power chord na próg numer 3, czyli na C.
A potem znowu na piątce, czyli D, power chord D. Ja to robię z takim przesunięciem, ale może też zagrać normalnie. Też jest bardzo dobrze. I co robimy dalej? Gramy drugi raz to samo, ale z jedną różnicą. Brzmi to, posłuchaj tak, zaraz zobaczę, jaka jest różnica. Czyli gramy dół góra na tym power chordzie C jak poprzednim razem, dół góra na power chordzie Cis tak jak poprzednim razem. I teraz mamy krótką pauzę i to jest ta różnica. I też gramy dwa razy. I wracamy znowu na C i znowu na D. O właśnie tak. A w całości. I tak to wygląda w praktyce. Ale co jeszcze musisz wiedzieć? Obiecałem, że powiem Ci jeszcze o takim lekkim uproszczeniu. Otóż nie musisz trzymać całego power chorda, możesz złapać zwyczajnie jego pierwszy i drugi dźwięk, na przykład tak jak ja teraz palcem wskazującym i serdecznym, i zagrać tylko te dwie struny. I wtedy nie masz tego problemu z wytłumieniem strun, dlatego że po prostu wystarczy, że grasz dwa dźwięki. I jest ok. Jest to drobne uproszczenie, brzmi bardzo podobnie, a robi naprawdę dobrą robotę. Więc mamy C dwa razy, Cis dwa razy tak samo, raz D, raz C, raz D. Teraz gramy tak jak drugim razem graliśmy, czyli znowu dwa razy C, pauza i już. Mamy to. Więc tak wygląda cały ten riff. Zagram go teraz jeszcze raz z oryginałem i posłuchaj sobie, jak to dokładnie brzmi w tym wykonaniu. Nawet teraz prostszym, bo na starcie grałem w tym trudniejszym, a teraz przed intro filmiku, a teraz zagram z tym prostszym, żebyś porównał sobie, co jest lepsze, co brzmi lepiej, a co jest na pewno prostsze. Jedziemy.
Upadłem i choć brak mi sił, podniosę się i pobiegnę. Watahą stanie z przodu wilk, już ślina z pyska cieknie, biegnę!
I jak widzisz, jest to bardzo proste, bardzo przyjemne. Kawałek jest bardzo trudny, wymaga sporo dynamiki, wymaga sporo szybkiego grania, wymaga sporo czasu, żeby się go nauczyć. Dlatego jeżeli dzisiaj nie idzie jeszcze płynnie, szybko, fajnie, tak jakbyś chciał, żeby szło, nie przejmuj się. To jest kwestia czasu, bo mówię, jeżeli ja go ogarnąłem, <laughs> gwarantuję Ci, że każdy na świecie jest w stanie go ogarnąć. Dlatego totalnie się tym nie przejmuj. Kwestia czasu, będziesz zasuwał na gitarze rewelacyjnie. I w zasadzie na tym polega cała ta piosenka. Mamy ten główny motyw powtórzony kilka razy, potem ten riff ze zwrotki, znowu ten motyw, zwrotka i praktycznie w kółko możesz grać to samo. Tam oczywiście można byłoby też grać zwykłymi akordami. Być może nawet kiedyś zrobię taki odcinek, ale dzisiaj robimy tak typowo takie gitarowe granie, więc tak. Na dzisiaj jest to wszystko. Mega dziękuję za Twoją obecność. Jeżeli ten filmik Ci się spodobał, zostaw koniecznie łapkę w górę, subskrypcję, żebyś był na bieżąco z kolejnymi materiałami, a także zapraszam Cię na mojego Facebooka, Instagrama, oczywiście wszędzie Gitara od Zera i na stronę internetową gitaraodzera.pl, gdzie znajdziesz kursy gry na gitarze, kursy gry na basie, na pianinie i dowiesz się, jak grać lepiej na swoim instrumencie. A tymczasem żegnam Cię, życzę Ci wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Cześć!